Program Rozświetlamy Polskę to program, dzięki któremu możemy zrealizować inwestycje w postaci wymiany lamp sodowych na lampy obecnie LEDowe, które są realizowane na terenie każdej miejscowości w gminie Sokołów Małopolski. Wartość inwestycji, która jest realizowana w ramach tego zadania, to dwa miliony dwieście tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt procent dostajemy ze środków zewnętrznych. Wymieniamy na terenie całej naszej gminy tysiąc czterysta opraw oświetleniowych. Dzięki temu, proszę Państwa, zużycie energii spadnie ze stu osiemdziesięciu kilowatów do prawie pięćdziesięciu kilowatów, więc to będą realne oszczędności dla naszego budżetu, budżetu naszej gminy, więc tym bardziej się cieszymy, że możemy kolejną inwestycję realizować, która będzie nie tylko poprawiała efekt świetlny w nocy dla mieszkańców, ale również przyczyni się do oszczędności w ramach energii elektrycznej, za którą i tak co roku musimy płacić. Także proszę Państwa, tysiąc czterysta lamp zostanie wymienionych. Termin realizacji tej inwestycji ma się zakończyć w listopadzie.